Cześć wam, jestem Demi Lovato. Zaraz zobaczycie kilka scenek ze Słonecznej Sonny, czyli z nowego serialu Disney Channel. Ja właśnie gram Sonny, dziewczynę z Wisconsin. Bohaterka zamieszcza w internecie parę śmiesznych filmików, zauważają to producenci jej ulubionego programu telewizyjnego, czyli Z innej beczki, i zapraszają ją do współpracy. Ona oczywiście nie odmawia. Sonny spełnia marzenia i przenosi się do Hollywood. Zobaczcie, jak wyglądał jej pierwszy dzień w studiu.
No i teraz ta sala z rekwizytami.
Ja nie mogę, wasza rekwizytornia! Tyle już o niej słyszałam i czytałam. To tu się zbiera cała ekipa po zdjęciach. Krasnal ze sketchu o Krasnalu i sarkofag ze sketchu Mamia Mumie. Wow! A to różowy kapelusz, którego jakoś nie pamiętam.
<laughs> No tak, kiedyś jeszcze dojdą rekwizyty z twoich skeczy. Na przykład kapelusze. <laughs> Jakbyś miała jakieś pytania, jako producent zawsze jestem do dyspozycji.
Marshall, dzwoni twoja mama.
Muszę lecieć.
Nowi kumple z planu to naprawdę ciekawe typy. Tony to taka jakby królowa programu. Sonny nie przypada jej do gustu. Może po prostu czuje się zagrożona? Zobaczcie sami.
Chodź tu do mnie, usiądź sobie gdzieś obok. I jak wygodnie?
Nie powiem, że tak.
Dobrze, wyobraźmy sobie, że studio to szkoła. Ja jestem z grupy tych fajnych, a ty jesteś nowa. I ciągle się podlizujesz, chcesz dołączyć do naszej grupy. Masz same, wiesz, doskonałe pomysły i jesteś pełna energii i chcesz...
Tak, tak właśnie jest!
I to właśnie źle! Nikt cię nie chce w tej grupie.
Ale przecież już do niej należę.
Tak, niby tak, ale nie potrzebujemy cię w naszej paczce, prawda, Puszku Pempuszku?
Puszek, pempuszek?
Słowem, nie właź mi w drogę, nie ruszaj moich rzeczy i nie kradnij mi, proszę, publiczności. No to tyle. <laughs> Idziemy na próbę.
Dalej mamy Zorę. Powiem tylko tyle, że takich osób się na co dzień nie spotyka. Mogłaś zapukać! Sorry, przepraszam, nie miałam pojęcia, że y, ktoś tu siedzi. Ty jesteś Zora, a ja Sonny ta nowa.
To widać. Inaczej byś zapukała, nie? A teraz przepraszam.
Z innej beczki, tak właśnie nazywa się program, w którym występuje Sonny. Wciela się w różne postaci, gra ciekawe role i odgrywa zabawne skecze. Zobaczcie sobie ten, to jest chyba mój ulubiony numer.
W porządku, szykować się. Wszyscy na miejsca. Generalna próba do sketchu Weź to obczaj. Uwaga! Akcja.
Weź obczaj, wczoraj strzeliłam Semani na obczaj.
Ej, nawet Rąsiolukier.
No nie?
E, przepraszam, e, skasujecie mnie?
Jasne.
Jasne.
Obczaj tę kamizelkę.
Do kasacji, a obczaj te buty.
Buty to jeszcze, weź obczaj te afro.
E, co, wy mnie k***acie? Chciałem, żebyście mnie podliczyły i tyle.
Ach, podliczyły i tyle. Weź obczaj jaki w ogóle typ. O.
No po prostu masakra, a jak mu z paszczy daje.
Wiecie co? Nara.
Kiedy na plan zdjęciowy wchodzą koledzy Sonny, Nico i Grady, od razu robi się dużo, dużo ciekawiej. To dwaj najlepsi kumple, którzy zawsze muszą coś kombinować. Na pewno wiecie, co to są papuszki nierozłączki, prawda? Oni są trochę jak... No... Wiecie, może sami zobaczcie.
Kurczę, ty i te twoje skróty. A w ogóle to czemu ty jesteś kurczak?
Bo ja mam, wiesz, podkurczone ciało. No a ty masz takie, no, jajowate.
To wszystko nie jest okej. Zawsze muszę grać coś, co wychodzi z ciebie.
Nie, nie, raz na jakiś czas ja z ciebie wyjdę.
Ty grałeś matkę? Ja grałem Bobasa. Kiedy byłeś żołądkiem, ja robiłem zażygi.
Uuu. Stary, myślałem, że lubisz tę rolę.
Pewnie, że lubię. Kto by nie lubił grać żygowinki, wiadomo.
Chada Dylana Coopera można opisać w prosty sposób. Niezłe ciacho. I on o tym wie. Gra Mackenzie'ego w operze mydlanej dla nastolatków Mackenzie Falls, którą kręcą w tym samym budynku co program Sonny. Niestety członkowie obu ekip nie do końca za sobą przepadają.
A ja nie zamawiałam z posypką.
W, wiem, bo to nie posypka. Zbierałam twój jogurt z podjazdu. Wiem, wiem, ale mi wybaczycie, jak wam powiem, kogo spotkałam. Chada Dylana Coopera! Tak wiem, Chad Dylan Cooper.
Sonny, ten potwór dwojga imion to nasz wróg. Nie gadamy z nim ani z nikim innym z Mackenzie Falls.
Zimne burrito i chlapnięty jogurt i wszystko przez... Grzech wymawiać te imiona.
E, akurat burrito wystygło, bo musiałam sporo iść, daleko zaparkowałam Melex.
Co, pojechałaś Meleksem?
Niech to będzie sen!
No, stał zaraz przy wyjściu, pomyślałam, co mi tam?
Niech to będzie sen!
Spokojnie, Zo.
A jak wróciłaś, to kto stał na naszym miejscu?
Spokojnie.
Więc to był ten... E...
No kto tam stał?